Turek.net.pl. Relacja.
Narkotyki to zło!
Dzisiaj bardzo duża frekwencja, ale nie jest to pierwsza tego typu impreza, chociaż na pewno udana.
Na pewno udana. Mnie przede wszystkim cieszy to, że jest taki duży oddźwięk młodzieży, osób dorosłych. Zapraszaliśmy wszystkie szkoły. Powiem, nie spodziewałem się takiej frekwencji. Oczywiście to, co zostało dzisiaj powiedziane na scenie, ten happening nie tylko Turek, ale Dobra, Tuliszków, wszystkie gminy, które należą do naszego powiatu tureckiego, włączyły się do tych działań. I tak jak powiedziałem w swoim apelu, chciałbym, aby ta akcja trwała cały czas, do końca życia jeden dzień dłużej. Myślę, że tak jak pan poseł powiedział, że do tej pory przegrywaliśmy walkę z dopalaczami. To będzie ten dzień, kiedy zaczniemy wygrywać walkę z dopalaczami, że włączy się młodzież, dorośli, starsze osoby, no i my przede wszystkim policja. Tak jak powiedziałem, nie może być takiej sytuacji, że nie będziemy odpowiadać na nawet najdrobniejsze sygnały. Od tego jesteśmy, aby pomagać, wspierać swoimi działaniami, no i przede wszystkim być podmiotem, a nie przedmiotem dla tych, którzy czerpią z tego zyski. To nie jedyna akcja zresztą dotycząca dopalaczy, bo przez cały rok prowadzimy działania związane z narkotykami, z dopalaczami, wiele akcji profilaktycznych, prewencyjnych dotyczących i bezpieczeństwa szeroko rozumianego z dziećmi, z młodzieżą, przedszkola, szkoły, gimnazja. Tam wszędzie jesteśmy i takie działania przez cały rok będą prowadzone.
No właśnie, w tamtym roku była organizowana akcja Grupa Patowska w Turku. Czy w tym roku też młodzież może liczyć na to, że może się włączyć w jakiś sposób w takie działania prewencyjne?
Dokładnie, jak najbardziej. Ta grupa patowska się rozrasta. Już w tej chwili mamy, można powiedzieć, kilkadziesiąt zamówień, w cudzysłowie, tak, na tą grupę patowską, abyśmy się pokazali w szkołach, w zakładach pracy. Każdy chce zobaczyć ten spektakl, a to też jest świetna rzecz edukacyjna dla młodzieży i dla dorosłych. Chcemy przede wszystkim też dorosłym pokazać, że młodzież chce żyć bezpiecznie, chce żyć zdrowo i mówię, i takie zapotrzebowanie w naszym powiecie jest. Zapraszam wszystkich do tańca.
Zróbmy takie koło tutaj dookoła placu, wszyscy razem.
Nie jest to pierwsza tego typu impreza w Turku, w którą czynnie włącza się także i starostwo powiatowe.
Tak, uważamy, że takie imprezy trafiają do młodzieży. Chętnie się włączamy w takie imprezy. Mogę tylko powiedzieć, że częściej będziemy je realizować we współpracy z miastem, we współpracy z policją. W taki sposób chcemy walczyć z dopalaczami, trafiać do młodzieży i wydaje się, że to jest sposób skuteczny.
Jonge smeet die verbrandt dat zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit. Was ik nog, met mijn was ik nog.
Może spróbujemy wszyscy razem.
Może nawet jakaś panorama wyjdzie. Chwila dla fotoreporterów. Oczywiście uśmiech. Najwięcej informacji, najwięcej ogłoszeń, najwięcej rozrywki. Turek.net.pl, numer 1 w Turku i powiecie.